Pep Guardiola zdobył w Atenach piętnaste trofeum w roli menedżera Manchesteru City. Oznacza to, że poprawił swój wynik z Barcelony. Tamtych pucharów wzniósł razem z zespołem czternaście. Mistrz Anglii pokonał w rzutach karnych Sevillę, a jaki zespół stworzył Guardiola, niech najlepiej świadczy o tym fakt e, liczbowy. Otóż Phil Foden, muszę aż spojrzeć, bo nie mogę w to uwierzyć, co e, około piętnaście meczów sięga po jakieś trofeum. Myślę, że Harry Kane mógłby popatrzeć na swojego kolegę, młodszego kolegę z reprezentacji Anglii ze sporą zazdrością, wszak napastnik Tottenhamu ruszył do Bundesligi właśnie po to, żeby trofea zdobywać. Sam Guardiola też nie ma się co oszukiwać, ma całkiem niezłą średnią w Manchesterze City. Puchar wzniesiony średnio co dwadzieścia siedem spotkań. Ale choć sportowo City miażdży konkurencję, zresztą zdobywcy potrójnej korony bardzo dobrze rozpoczęli nowy sezon, udzielając lekcji futbolu na Turf Moor Beniaminkowi z Burnley. Erling Haaland zaczął od dubletu, to jednak najgłośniej na Wyspach mówi się dzisiaj o Chelsea. Jeśli komuś wydawało się, że Roman Abramowicz to jest taki rozrzutny szaleniec, który ma kasę nie wiadomo skąd, to Todd Boehly wzniósł tę grę na zupełnie inny poziom. The Blues po raz kolejny pobili własny zresztą rekord transferowy, który wcześniej ustanowili, ściągając zimą Enzo Fernandeza. Tym razem kupując Moisesa Caicedo z Brighton and Hove Albion za sto piętnaście milionów funtów. No, żeby nie skończyć na tym, żeby na tym nie poprzestać, poprawili Romeo Lavią za pięćdziesiąt osiem milionów funtów. Tym samym na rynku transferowym Chelsea pobiła wszystkie kluby Premier League latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego, zimą dwa tysiące dwudziestego trzeciego i latem dwa tysiące dwudziestego drugiego. Miliard funtów wydanych przez Todda Boehly'ego na zakup nowych piłkarzy i wydaje się, że ten facet z Ameryki ma ochotę na więcej. Kupienie piłkarzy za blisko trzysta milionów funtów, czy też za ponad trzysta milionów funtów w jednym oknie transferowym, to już na Stamford Bridge stało się chlebem powszednim. Pytanie brzmi, czy te szalone zakupy dadzą Mauricio Pochettino pole position, czy te szalone zakupy sprawią, że były menedżer Tottenhamu i Paris Saint-Germain, doświadczony już Argentyńczyk, zbuduje w Londynie prawdziwą potęgę.
Oczywiście wszyscy pamiętamy doskonale o tym, że Mauricio Pochettino stworzył kiedyś bardzo ciekawy zespół na White Hart Lane, jeszcze wówczas zespół Tottenhamu, który naprawdę bił się o te najwyższe cele. Oczywiście tych najwyższych celów nie udało mu się osiągnąć, ale na pewno to taka drużyna, która przez postronnych kibiców Premier League została zapamiętana. To, co dzieje się jednak dzisiaj na Stamford Bridge, myślę, że samemu Pochettino zdecydowanie bardziej przypomina sytuację z Paris Saint-Germain i budowanie zespołu właśnie tam. Szatni pełnej gwiazd, dużo pieniędzy, dużo luksusów. Pytanie tylko, czy pójdą za tym trofea. Zimą, kiedy jeszcze Mauricio Pochettino nie było w Londynie, Chelsea dokonała prawdziwego wywrotu transferowego, a to dlatego, że letnie okno transferowe to jest coś, do czego przywykliśmy, że tutaj padają bardzo duże kwoty, a zimą niekoniecznie. Zima to spokój, zima to flauta, zima to delikatne uzupełnianie składu. W przypadku Chelsea tak nie było. trzysta trzydzieści jeden milionów funtów wydanych na transfery stanowiło czterdzieści procent całego rynku transferowego w Anglii. Oczywiście, że zawsze jest tak, że najbardziej rozpalają zmysły kibiców te pojedyncze transfery, te najwyższe kwoty za indywidualnych piłkarzy. Tak jest właśnie w przypadku Moisesa Caicedo. Ta suma, można powiedzieć, podzieliła troszeczkę i kibiców, i ekspertów. Niektórzy uważają, że młody zawodnik Brighton nie jest wart takiej kasy. Inni twierdzą, że jesteś tyle wart, ile ktoś za ciebie zapłaci. Na dodatek pojawił się na e, światowej mapie futbolu zupełnie nowy gracz, czyli Arabia Saudyjska, która swoimi działaniami sprawiła, że e, chciałem powiedzieć lekko, ale dużo mocniej niż lekko, zaburzyło się nasze myślenie o rynku transferowym, nawet tym w Anglii. Widziałem taki filmik w internecie, taką rolkę w zasadzie z tym gościem wmontowanym, pewnie to kojarzycie. On dostaje pytanie, co tutaj robisz? I odpowiada, me nothing, just hanging around. I jest wstawiony na takie jakieś randomowe boisko gdzieś w Ameryce Południowej, gdzie grają dzieciaki i podpis brzmi: oto mecz drużyny U jedenaście w Boliwii i scout Brighton na tymże meczu, ściągający piłkarza, którego za rok Brighton sprzeda za dziewięćdziesiąt milionów funtów. Możemy się z tego śmiać, ale Brighton naprawdę bardzo mocno obłowiło się i ta współpraca na linii The Amex Stamford Bridge zaczyna się układać w kwestii transferów coraz lepiej. I Tony Bloom, czyli znany wszystkim dobrze pokerzysta, właściciel M E F, tylko zaciera rączki. Można zatem powiedzieć, że Brighton and Hove Albion stało się nowym Southampton, czyli Zespołem, klubem, który sprzedawał wtedy na potęgę piłkarzy do Liverpoolu za sto, za ponad sto milionów funtów. Wówczas z Saint Mary's przenosili się gracze na Anfield. Trzeba jednak uważać z takim wyprzedawaniem sreber rodowych, a to dlatego, że można skończyć jak Southampton, czyli w Championship. Teraz współpraca innego klubu z południa Anglii, czyli Brighton, z potężnym klubem z Londynu, czyli z Chelsea, to nowy szlak przerzutowy, nowy szlak transferowy, coś takiego, takie odtworzenie tej linii właśnie Saint Mary's Anfield. Brighton zarobiło już dwieście dwadzieścia dwa miliony na sprzedaży piłkarza, a także wytransferowaniu swojego trenera, bo przecież przypomnę, że Graham Potter przeniósł się na Stamford Bridge. Do tego Robert Sanchez, czyli bramkarz, wcześniej Marc Cucurella i teraz Moises Caicedo. Oczywiście ponad połowę tej sumy stanowi ten ostatni transfer. Jeśli w Anglii dzieje się w ostatnich latach coś naprawdę na grubo, to można w ciemno zakładać, że będzie w tym maczać palce Chelsea. Gdybyśmy spojrzeli sobie na pięć najwyższych transferów w historii Premier League, to trzy właśnie odbyły się z udziałem The Blues. Co ciekawe, te wszystkie najwyższe transfery miały miejsce w ciągu ostatnich dwóch lat, co oczywiście doskonale pokazuje, jak futbol zaczął oszczędzać po pandemii. Jeden z tych transferów okazał się oczywiście totalnym niewypałem, to przyjście z Interu Mediolan Romelu Lukaku właśnie do Chelsea. To transfer numer pięć. W tej piątce jest jeszcze Jack Grealish, który poszedł z Aston Villa do City. Jest także Declan Rice, który przeniósł się niedawno z West Hamu United do Arsenalu. No i oczywiście Enzo Fernandez, już wcześniej przeze mnie wspomniany, i Moises Caicedo. Kiedy wszyscy wokół zastanawiają się, czy Caicedo jest wart faktycznie takiej ceny, to ja nie znam odpowiedzi na to pytanie, bo odpowiedzi na to pytanie udzieli nam bieżący sezon Premier League. Caicedo to piłkarz, z którym kibice Chelsea wiążą naprawdę ogromne nadzieje, ale szukając pozytywów już teraz, to trzeba pamiętać o jednym, że jest taki klub w Ekwadorze, który nazywa się Independiente del Valle i on z tytułu tej transakcji dostał transzę, czy też dostanie dopiero dwadzieścia dziewięć milionów dolarów. I ten klub, który jest bardzo ważny, który zajmuje szczególne miejsce w sercu Moisesa Caicedo, będzie mógł wybudować szkołę piłkarską imienia Moisesa Caicedo. I w ten sposób zaczynają się wielkie kariery właśnie w takich miejscach. Na inaugurację tego sezonu Chelsea zagrała z Liverpoolem i już teraz wiadomo, że choć w tamtym meczu sportowy wynik to był remis, to na rynku transferowym The Blues zdecydowanie pokonali Liverpool. Przypomnę tylko, Romeo Lavia pięćdziesiąt osiem milionów funtów. W trakcie nagrywania tego odcinka jest już po testach medycznych i prawdopodobnie Lavia będzie do dyspozycji Mauricio Pochettino już w nadchodzący weekend w derbowym starciu z West Hamem United. A więc dwóch piłkarzy, bo i Caicedo też chcieli, też za niego złożyli ofertę Liverpoolczycy opiewającą na sto jedenaście milionów funtów. Tych dwóch zawodników ostatecznie zdecydowało się na podpisanie kontraktów na Stamford Bridge i pracę z Mauricio Pochettino. To bardzo ważny sygnał dla rynku, ważny sygnał dla kibiców Chelsea, ważny sygnał dla innych zawodników, bo wydawało się, że po tych wszystkich turbulencjach, jakie spotkały The Blues w poprzednim sezonie, łatwiej będzie jednak kupować piłkarzy Liverpoolowi. A tutaj taki ząg. Piłkarze Chelsea, ci nowi, te nowe nabytki, oni wciąż podpisują umowy, które są długoletnie. Wiemy, czemu to ma służyć. To jest taki pstryczek w nos finansowemu fair play. Caicedo podpisał ośmioletnią umowę z opcją przedłużenia ją na rok dziewiąty. Te długoletnie kontrakty podpisywane przez Todda Boehly'ego z piłkarzami miały już swoje miejsce wcześniej, także kiedy gracze przychodzili w zimowym oknie transferowym. Dzisiaj transfer, dzisiaj kontrakt na siedem osiem lat to jest zupełnie normalna sprawa. Chodzi o to, żeby sobie zamortyzować te koszty. Bardzo fajnie opowiadał o tym na antenie Talksport Simon Jordan, czyli były właściciel Crystal Palace, który wytłumaczył to w taki oto sposób. No bo w świetle prawa The Blues nie zrobili nic złego i chociaż inni patrzą na, na Chelsea z zazdrością, może nawet z taką wielką złością i chcieliby ukrócić ten proceder, to Simon Jordan tłumaczy to tak. W dłuższym okresie będzie im trudno tak robić. Przynajmniej dopóki nie zaczną odnosić sukcesów sportowych. To jest bardzo ważny aspekt całej tej historii, bo rozumiem, że Todd Boehly podjął ryzyko. Naściągał nowych piłkarzy, pozbył się, zrzucił trochę balastu, pozbył się części starych i dzisiaj Chelsea jest tym zespołem pod wodzą Pochettino, który ma przycelować w europejskie puchary, żeby troszeczkę też zacząć zarabiać, żeby zacząć zajmować coraz wyższe miejsca w tabeli Premier League, żeby tych pieniędzy było więcej. Ale sześćset milionów wydanych funtów, jak w zeszłym roku przez Chelsea, to dla nich roczny koszt siedemdziesiąt pięć milionów funtów, jeśli weźmiemy pod uwagę ośmioletnie kontrakty zawodników. Simon Jordan wyjaśnia w prostych słowach to, co większość z nas już wie. Jest to mm, obejście przepisów związanych z finansowym fair play. Wiemy, że UEFA ukraca tego typu drogi na skróty. Teraz będzie można podpisywać pięcioletnie kontrakty. Problem polega na tym, że to nie dotyczy Chelsea, ponieważ Chelsea nie gra w europejskich pucharach, więc ogólnie UEFA na ten moment jeszcze może Chelsea naskoczyć. Amortyzacji na pewno pomogło zrzucenie balastu. Nie ma już takich piłkarzy na Stamford Bridge jak Edouard Mendy, Kai Havertz, Kalidou Koulibaly czy Pierre-Emerick Aubameyang. Dzisiaj takim zbawieniem dla Chelsea jest na pewno Arabia Saudyjska, która właściwie ma nieograniczone środki finansowe.
I zawsze, kiedy chcesz zrzucić balast w postaci niechcianego w kadrze piłkarza, to możesz powiedzieć do niego ty, a nie zapytałbyś czasem kolegi, czy nie chcą cię w Arabii Saudyjskiej? No i to może przynieść pożądany efekt, bo w Arabii Saudyjskiej potrzebują rąk i nóg do pracy, przede wszystkim potrzebują piłkarzy z dobrym nazwiskiem, z dobrym C V. A jeśli ktoś w ogóle jest w kadrze Chelsea, to nie ma takiej opcji, żeby był piłkarzem niskiej jakości, którym Arabia Saudyjska by się nie mogła zainteresować. To jest taki efekt, powiedziałbym, domina. To, co się wytwarza gdzieś tam na wschodzie, ta wielka potęga, na którą spoglądaliśmy na początku z uśmiechem, potem z niedowierzaniem, a teraz być może z coraz większym respektem i może ze strachem, że europejska piłka jest poważnie zagrożona, jeśli nie teraz, to za parę lat, to, to też w pewien sposób ta Arabia Saudyjska może pomagać klubom tak bogatym jak Chelsea właśnie, żeby naprawiać swoje błędy, bo czasami pozbycie się jakiegoś piłkarza to po prostu przyznanie się do błędu, że się go do klubu ściągnęło. Trwa zatem wymiana krwi, taka spektakularna transfuzja krwi na Stamford Bridge, ale też to jest ciekawy projekt od tej strony sportowej, bo mówiąc szczerze, ja na finansach się za dobrze nie znam. Ja właściwie prawie przez finanse i bankowość, przez ekonomię studiów nie skończyłem. To było dla mnie zawsze trudne, zawsze miałem pod górkę, to była moja wielka pięta achillesowa. Natomiast jakbyśmy się mieli skupić na samej futbolowej stronie Chelsea, to tutaj też jest dużo wyzwań i też jest jeszcze dużo górek przed Mauricio Pochettino. Dlatego z taką ciekawością będziemy się przyglądać temu projektowi, bo on ma wreszcie twarz. I jeśli ściągasz nowego menedżera, jeśli ten nowy menedżer coś wcześniej w życiu osiągnął, to jesteś w stanie uwierzyć, że pójdą za tym piłkarze i to może przynieść wymierne sukcesy sportowe. Kibice Chelsea po tym, co oglądali w tym roku kalendarzowym w wykonaniu swoich idoli, z całą pewnością są grupą ludzi, która chce zobaczyć zespół fajnie grający dla oka, ale także dobrze punktujący. Ta inauguracja z Liverpoolem nie była może jakimś wielkim fajerwerkiem, ale na pewno jest światełkiem w tunelu nadziei fanów ze Stamford Bridge, że sezon będzie wyglądał dużo lepiej niż poprzedni, bo Chelsea pokazała się z niezłej strony w ofensywie, Chelsea potrafiła zareagować w trakcie tego meczu. Wyglądało na to, że ludzie, którzy zarabiają na tym zawodzie, ci, którzy wyszli na boisko i ci, którzy weszli z ławki rezerwowych, wreszcie z uprawiania tego zawodu zaczęli odczuwać jakąkolwiek satysfakcję. I to już jest długa, to już jest oczywiście duża, a nie długa zasługa Mauricio Pochettino. Czy będzie długa? Czas pokaże, bo wiemy, że Todd Boehly nie jest cierpliwym właścicielem, ale naprawdę nieźle to wyglądało, szczególnie w ofensywie. Chelsea kreowała sobie sytuację, Chelsea poprawiła znacząco parametry w stosunku do tych średnich, jakie przyjęliśmy, jakie oglądaliśmy w poprzednim sezonie. I mam to tutaj wszystko elegancko wynotowane, czyli Taki mecz, który potraktowałbym jako spory kapitał i obietnicę lepszego jutra. Więcej dogodnych okazji podbramkowych, więcej dośrodkowań, więcej celnych zagrań jako takich, więcej podań na połowie przeciwnika, więcej kontaktów z piłką w polu karnym przeciwnika w szesnastce rywala i też wyższe posiadanie piłki niż to średnie z poprzedniego sezonu, bo teraz oscylujące w granicach sześćdziesięciu pięciu procent to naprawdę robi wrażenie. Myślę, że kibice Chelsea, którzy wracali do domu po tym spotkaniu, mogli po raz pierwszy od dawna pójść do pubu, napić się piwa, podyskutować o tym meczu i wyciągać jakieś pozytywne wnioski na przyszłość. To jest oczywiście w dużej mierze efekt dobrze przepracowanego lata. Pochettino zbudował kiedyś bardzo ciekawy zespół na Saint Mary's. To jego dobra praca w Southampton, gdzie stworzył drużynę, która potrafiła napsuć krwi nawet największym w lidze i walczyć z nimi jak równy z równym, zaowocował jego menedżerskim transferem do Tottenhamu. W Tottenhamie, o tym mówiłem na wstępie, nie będę się powtarzał, stworzył ciekawy zespół. Miał okazję pracować w Paris Saint-Germain, dostąpił zaszczytu pracy w dużym francuskim klubie, klubie, który tam kojarzy się z wielką dominacją, ale też w Europie miał wielkie aspiracje. Nie jest to może najlepsza, najbardziej udana przygoda w życiu trenerskim Mauricio Pochettino, ale tutaj w Chelsea przy takich nakładach finansowych, przy takich środkach personalnych, jakimi dysponuje na co dzień, wydaje mi się, że to po prostu nie może się nie udać. Widać już po tym pierwszym meczu ligowym, że Pochettino dotarł do głów piłkarzy, że tam została przestawiona jakaś wajcha. Teraz trzeba to potwierdzić w meczu wyjazdowym. Na szczęście dla Chelsea ten wyjazd jest bliski, bo to wyjazd na West Ham, derby Londynu, ale to była duża bolączka The Blues w poprzednim sezonie. Oni zagrali dziewiętnaście meczów wyjazdowych, przywieźli z tych delegacji zaledwie dziewiętnaście punktów. To był najgorszy wynik od lat dziewięćdziesiątych, jeśli chodzi o Chelsea występującą na tym najwyższym poziomie rozgrywkowym. Także mm, myślę, że Mauricio Pochettino zdaje sobie też sprawę ze skali trudności tego wyzwania i z tego, że trzeba będzie z meczu na mecz, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc poprawiać poszczególne elementy, ale przede wszystkim wkomponować tych nowych piłkarzy, żeby oni stworzyli jeden dobrze funkcjonujący organizm. Z całą pewnością początek tego sezonu jest dla przeciętnego kibica Chelsea sprawą niezwykle ekscytującą. Zanosi się na nowe otwarcie. Transfer takiego piłkarza jak Moises Caicedo, jednego z najlepszych na swojej pozycji w całej lidze, to jest coś, co może rozpalać zmysły i emocje. Transfer Caicedo, który w poprzednim sezonie Premier League był w czołówce kilku ważnych klasyfikacji, na przykład wygranych starć, na przykład przechwytów, na przykład odbiorów piłki. Chelsea potrzebuje nowego N'Golo Kanté i to takiego w szczytowej formie.
Tamten stary już nie mógł być z powrotem nowy. Inne kluby też potrzebują swojego N'Golo Kanté. Declan Rice nie bez powodu poszedł z West Hamu do Arsenalu, właśnie dlatego też nie bez powodu Declana Rice'a chciał wcześniej ściągnąć Frank Lampard, kiedy był jeszcze menedżerem Chelsea w swojej pierwszej kadencji na Stamford Bridge. Nawet mając świadomość, że Declan Rice był piłkarzem Chelsea wcześniej, że pozwolono mu się stamtąd wymknąć, a właściwie odpuszczono jego usługi i ostatecznie trafił do West Hamu, gdzie zbudował swoją pozycję, to Lampardowi nie przeszkadzało, bo wiedział, że on potrzebuje właśnie takiego zawodnika jak Declan Rice. Swoją drogą w tym sezonie to będzie arcyciekawe patrzeć, jak ci piłkarze właśnie grający na tej pozycji, którzy no naprawdę są w wielkiej cenie, są bardzo mocno cenieni na rynku transferowym, o czym świadczy fakt, że i Rice, i Caicedo są w tej pierwszej piątce najwyższych transferów w erze Premier League. To też będzie bardzo ciekawe zjawisko do obserwowania. Zresztą nie wątpię, że w tym sezonie West Ham United, z którym Chelsea mierzy się w najbliższy weekend, przekona się, jak bardzo trudno jest zastąpić takiego zawodnika, jakim jest Declan Rice. Niedawno z powodu kontuzji wypadł ze składu Manchesteru City Kevin De Bruyne, ale myślę, że gdyby Pep Guardiola miał do wyboru, kto wypada ci z gry na dłużej, Rodri czy De Bruyne, to wybierając mniejsze zło, wybrałby jednak Kevina De Bruyne, bo w City jest wielu piłkarzy, którzy potrafią dostarczyć piłkę w pole karne do Erlinga Haalanda, ale takiego drugiego piłkarza jak Rodri po prostu nie ma. Mauricio Pochettino bardzo dobrze rozumie, co oznacza zwrot projekt autorski. Chelsea już zaczyna być takim jego zespołem. Wystarczy wspomnieć, że e, jeśli sobie weźmiemy pod uwagę skład The Blues z ostatniego meczu z West Hamem, to bodajże było w kwietniu, i zderzymy sobie to z podstawową jedenastką Chelsea na mecz z Liverpoolem, to tam zostało tylko trzech piłkarzy: Enzo Fernandez, Ben Chilwell i Reece James. Mauricio Pochettino zaczyna układać klocki po swojemu i kibice Chelsea mają wszelkie prawo, by wierzyć w to, że Argentyńczykowi ta misja się uda. Zmiana jest nie tylko w piłce, ale w ogóle w otaczającym nas życiu, w otaczającej nas rzeczywistości jedną z najtrudniejszych rzeczy. Przystosowanie się do zmiany. Wielkie korporacje robią z tego ludziom szkolenia. Serio, sam na takim byłem. Transformacje ciągną się niekiedy długimi latami, a wydane pieniądze wcale nie muszą przekładać się z automatu na sukcesy. Akurat jest wiele klubów, które o tym wiedzą. Na przykład Fulham, które kiedyś wydało sto milionów funtów na transfery, czy West Ham United, który taką samą kwotę wydał, gdy przychodził prowadzić ten zespół Manuel Pellegrini. Wcale wydana kasa nie musi przekładać się na to, że zajmiesz wysoką pozycję w lidze. Mauricio Pochettino też zdaje sobie z tego doskonale sprawę. Chelsea ma oczywiście swoje problemy, na przykład wypadnięcie Christophera Nkunku na dłużej. Wiemy, że The Blues szukają tej swojej siły ofensywnej, że to jest takie pierwsze zadanie przed Mauricio Pochettino, ułożyć ten zespół w taki sposób, aby on potrafił zdobywać bramki, żeby robili to różni piłkarze, grając w różnych systemach, w zależności od tego, jak pozwala ci zagrać przeciwnik. Jeden odda ci piłkę, drugi ci ją zabierze. Ale ja bym się o Pochettino nie martwił, bo to jest jednak trener bazujący na tak gigantycznym doświadczeniu, że on sobie poradzi. Brak gry w europejskich pucharach na pewno powinien pomóc Chelsea. Pewnie gdzieś tam w głowach fanów The Blues kołaczy się taka myśl, a poprzedni sezon, jak nie graliśmy w Europie za kadencji Antonio Conte, skończył się mistrzostwem. Sądzę, że tutaj aż tak dobrze nie będzie, że nie będzie tytułu mistrzowskiego, że na razie Chelsea musi skupić się na tym, żeby wrócić do top cztery, żeby awansować do europejskich pucharów. Jestem jednak przekonany, że Mauricio Pochettino zbuduje na Stamford Bridge taki zespół, z którego przynajmniej nikt się nie będzie naśmiewał, który w żadnym momencie sezonu nie będzie musiał się zastanawiać nad tym, czy utrzyma się w Premier League, bo przecież to nieodległa historia z poprzedniej kampanii. Kalendarz naprawdę sprzyja drużynie Chelsea, bo to jest tak, Luton, później Nottingham Forest, później Bournemouth, Aston Villa, która przyjęła bęcki od Newcastle na inaugurację, Fulham i Burnley. To brzmi naprawdę jak zbawienie dla Mauricio Pochettino. Argentyńczyk jest znany z tego, że wie, jak się buduje team spirit. A wiecie, na czym się go najlepiej buduje? Na zwycięstwach, na kompletach punktów, na pięciu się w górę tabeli. Jeśli zatem wydarzy się taka sytuacja, że na początku października, po tych meczach, które wymieniłem, z Luton, Forest, Bournemouth, Villą, Fulham i Burnley, Chelsea będzie na przykład w top cztery, no to naprawdę może to dużo ważyć tutaj w głowach piłkarzy Chelsea. Dlatego gra toczy się o tak dużą stawkę. Na koniec chciałem jeszcze powiedzieć o rywalu Chelsea, derbowym rywalu, czyli West Hamie United. Jest tam taki jeden piłkarz, który grał kiedyś w Chelsea, nazywa się Kurt Zouma i on został wybrany kapitanem. Nosił opaskę kapitańską, dumny, zaszczycony tym faktem w pierwszej kolejce, kiedy zespół zremisował z Bournemouth. I wydaje mi się, że dawanie opaski kapitańskiej komuś, kto znęca się nad zwierzętami, jest wysłaniem sygnału, jakim jesteś klubem. To wielka porażka trenerska i wychowawcza Davida Moyesa. Danie opaski facetowi, który znęcał się nad kotem. Zapamiętajcie, kto jest kapitanem West Hamu United. Kurt Zouma. Nasz partner, czyli Canal Plus Online, przygotował dla Was ofertę specjalną z dostępem do Eleven Sports, a także Polsatu Sport. Będziecie mogli obejrzeć mecze Ekstraklasy, także mecze La Liga oczywiście i wybrane mecze Premier League. A szczegóły tej oferty w linku.